To, co chcemy Bogu oddać dzisiejszą nocą, przypomnę, sprawujemy Najświętszą Ofiarę. Gdybyśmy wzięli katechizm do ręki i zaczęli wertować te fragmenty nauki Kościoła, opartej przecież na tym, co Bóg raczył sam o sobie powiedzieć, to byśmy się tam dowiedzieli, że sprawowanie Najświętszej Ofiary, czyli celebrowanie mszy świętej, jest oddaniem najwyższej chwały Bogu. Czyli to, co słyszymy w liście świętego Pawła Apostoła do Galatów, a co się odnosi do dzisiejszych wydarzeń, do dzisiejszego wydarzenia, do uroczystości narodzenia Jezusa Chrystusa, Boga człowieka, jedynego pośrednika naszych spraw przed Bogiem Ojcem, który jest w niebie. To święty Paweł, natchniony Duchem Świętym, wypowiada słowa: gdy nadeszła pełnia czasu. Gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg swojego Syna, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy prawu podlegali. A w innym miejscu dowiadujemy się, że Chrystus, umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. Czasami szukamy powodów na to, żeby uzasadnić, zracjonalizować naszą obecność na mszy świętej. Po co tu przychodzimy, dlaczego, co jest głównym motywem naszej obecności. No właśnie to, cośmy słyszeli, gdy nadeszła pełnia czasu. Zesłał Bóg swojego Syna, który umiłowawszy swoich, czyli również i tych, którzy teraz w tej świątyni przebywają na tej najświętszej ofierze, do końca nas umiłował. A więc jeżeli chcemy oddać Bogu należną Mu chwałę od nas, nie ma lepszego i nie ma bardziej doniosłego wydarzenia, no właśnie jak sprawowanie Najświętszej Ofiary Jezusa Chrystusa. Dlatego, że On, umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował, do końca nas umiłował.
A zatem świadomi tego, jak wielkie rzeczy uczynił nam Wszechmogący Bóg, jednocześnie mając w sobie poczucie nie tylko naszej grzeszności, ale również naszej wdzięczności wobec Boga za wszystko, cośmy od Niego otrzymali, co otrzymujemy i co jeszcze otrzymamy. Za autorem natchnionym z Księgi Psalmów wypowiadamy słowa, które uzasadniają naszą obecność na tej mszy świętej, tłumaczą naszą obecność na tej mszy świętej. Czymże się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pańskiego. Dlatego tutaj jesteśmy. Ale co jest głównym powodem naszej wdzięczności wobec Boga Ojca, który jest w niebie już dzisiaj, dzisiejszego wieczoru w pierwszej godzinie uroczystości narodzenia Jezusa Chrystusa? Głównym powodem naszej wdzięczności, powodem wznoszenia kielicha uwielbienia Boga jest właśnie to wydarzenie, które jest związane z przyjściem na świat przyobiecanego przed wiekami Mesjasza. Tego, który miał wyprowadzić człowieka z niewoli grzechu, który miał z powrotem wprowadzić człowieka na poziom więcej aniżeli stworzenia, ale no właśnie dzieci Bożych. Dzisiaj dziękujemy Panu Bogu, dziękujemy Bogu Ojcu, który jest w niebie, za cud wcielenia odwiecznego Słowa Boga Ojca. Dziękujemy Bogu Ojcu za to, że za sprawą i w mocy Ducha Świętego, jednorodzony Syn Boży, dla nas stał się człowiekiem. Dla nas wniknął, przeniknął do naszego życia. I nie tylko życia osobistego, ale również wniknął, przeniknął, wszedł, zjednoczył się z życiem małżeńskim.
To w Chrystusie i tylko i wyłącznie dzięki Jezusowi Chrystusowi mężczyzna i kobieta są w stanie stworzyć nierozerwalną jedność, komunię osób. Jest to komunia nad wyraz życiodajna. Pan Jezus swoim narodzeniem wniknął również w życie naszych rodzin. Mój Boże, jakże nie dziękować za obecność w życiu Kościoła w Polsce, ale i na świecie również. Dlatego, że promieniowanie Jego wierności Bogu, mój Boże, odbijało się również w całym świecie, w całym Kościele żyjącym na świecie. To prymas tysiąclecia Stefan Kardynał Wyszyński, który przygotowując naród polski, Kościół żyjący w Polsce, na wielkie Te Deum, czyli uwielbiaj duszo moja Pana, Ciebie Boga wysławiamy, na tysiąclecie chrztu Polski, jedno z lat Wielkiej Nowenny poświęcił właśnie rodzinie. A myślą przewodnią były słowa bardzo proste i jednocześnie nad wyraz oczywiste, których się nie da zanegować. Rodzina Bogiem silna. Dlaczego? Właśnie dlatego, że Pan Jezus przeniknął, wniknął w najmniejszą tkankę życia rodzinnego. Również w nasze wielopokoleniowe rodziny. Mój Boże, był taki czas, kiedyśmy z wielką radością, dumą, z podniesionym wyjątkowo wysoko czołem śpiewali pieśni, pieśni, hymny. My chcemy Boga, Panno Święta. Z ufnością, z nadzieją wołaliśmy do Boga, do Najświętszej Maryi Panny, pokornej służebnicy Pańskiej. My chcemy Boga w naszym kraju, wśród starodawnych polskich strzech, w polskim języku i zwyczaju. Niech Boga wielbi chrobry lew. Błogosław, słodka Pani. Błogosław wszelki los. My chcemy Boga. My poddani.
Potrzeba chyba, abyśmy właśnie z tymi słowami, nie od święta, ale na co dzień, stawali przed obliczem tej, która dała nam Boga człowieka, przez którą Bóg Ojciec dał nam swojego Syna, nie po to, żeby nas potępił. Bo przecież ja nie przyszedłem na świat po to, żeby świat potępić, mówi Pan Jezus, ale żeby świat zbawić, czyli żeby świat pojednać z Bogiem nade wszystko. Czymże się Panu odpłaca za święto Bożego Narodzenia? Czymże się Panu odpłaca za to, że odwieczne Słowo Boga Ojca stało się ciałem i zamieszkało między nami? Jest z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Słyszycie, moi kochani, jest jeden sposób. I tylko i wyłącznie jeden sposób, który zawsze jest godny Boga. Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pańskiego. Przed naszymi oczyma pod ołtarzem więcej aniżeli dekoracja. To coś, co jest bardzo mocno związane, no właśnie, z ołtarzem, czyli z Jezusem Chrystusem, Bochem chleba. Przypominający nam o Betlejem, czyli o domu chleba, bo Betlejem to dom chleba z hebrajskiego. I na nim Dzieciątko Jezus. Z tym bożonarodzeniowym znakiem, a znakiem dla was będzie niemowlę owinięte w pieluszki i położone na sianie. To tak, żeby rozwiać jakiekolwiek nasze wątpliwości, czy ten, z którym się zadajemy na co dzień, jest tym, który miał przyjść, czy też innego cudotwórcy mamy się spodziewać. Jezus z Nazaretu jest tym, który nam został dany przez Jezusa Chrystusa i który dla nas stał się również pokarmem dającym żywot wieczny.
Przed kilku godzinami celebrowaliśmy nasze świąteczne liturgie bożonarodzeniowe w domu, które tak naprawdę są częścią tego, co teraz dokonuje się na ołtarzu, bo absolutnie nawiązują właśnie do tamtego wydarzenia, bo biorąc chleb do ręki, bierzemy dokładnie tę samą materię, która teraz na tej mszy świętej będzie naszym darem ofiarnym, który złożymy Bogu w ofierze w darze. Ale wcześniej z tym samym chlebem poszliśmy do tych, z którymi dzielimy naszą codzienność. Chrystus stał się chlebem. Chrystus stał się dla nas pokarmem. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie w sobie. Jaki jest cel spożywania chleba powszedniego? Nie trzeba specjalnie nam tłumaczyć, bo przecież w momencie, kiedy odrobinę odczujemy głód, to natychmiast człowiek rozgląda się za kromką chleba powszedniego, no po to, aby podtrzymać swoje życie i swoje siły doczesne, no właśnie w kondycji. A zatem po co spożywamy chleb, który zstąpił i zstępuje do nas z nieba? Nie jest to ten chleb, który jedli Żydzi na pustyni, a poumierali. Chlebem, który ja wam dam, mówi Pan Jezus, jest moje ciało za życie świata. A więc po co spożywamy ciało Jezusa Chrystusa? Po co spożywamy ten chleb, który zstępuje do nas z nieba? No w jednym celu, żeby podtrzymać życie Boga w naszej nieśmiertelnej duszy. Żeby to życie Boga przeniknęło do najmniejszej, może najmniej ważnej komóreczki w naszym ciele. Żeby przeniknęło do najmniejszej izdebki naszej nieśmiertelnej duszy. W jednym celu. Żebyśmy życie mieli w sobie i żebyśmy mieli to życie w obfitości.
No właśnie, ale dzisiejszej nocy również rodzi się pytanie, bo nie można przejść nad tym do porządku dziennego, jakby się nic nie działo, nic nie stało. Ja nie wiem, czy to prawda, mam nadzieję, że to zły sen. Ale gdzieś doszły do moich uszu informacje, że ktoś, nie wiem kto, złożył w polskim Sejmie projekt ustawy, żeby dzieci nie chodziły do sakramentu pokuty i pojednania. Nie pytam was, co o tym sądzicie. Dlatego, że sprawa jest przecież oczywista. Pan Jezus mówi, nie zabraniajcie dzieciom przychodzić do mnie. Do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Nie zabraniajcie im. Mój Boże, upłynęło kilkanaście lat, sporo. Był to rok 1979, a więc chyba będzie już ze 35 lat od tamtego wydarzenia, jeśli potrafię liczyć dobrze. Kiedy Jan Paweł II, więcej niż 35, 45, kiedy Jan Paweł II niedaleko stąd, tu w Warszawie, dając nam katechezę na temat miejsca Chrystusa w naszym życiu i miejsca Chrystusa we współczesnym świecie, również i dzisiaj, snując refleksję na temat polskiej historii i nie tylko polskiej historii, przypomniał pewną oczywistość, taką prawidłowość, że człowiek nie może zrozumieć drugiego człowieka bez Chrystusa. Że człowiek nie może zrozumieć dziejów narodu polskiego, historii Warszawy bez Chrystusa. I szedł dalej. Człowiek nie może zrozumieć samego siebie Bez Chrystusa. Dlatego nie można Chrystusa wyłączać z życia pojedynczego człowieka i całych narodów. Byłem naocznym i naocznym świadkiem tamtego wydarzenia i tamtych słów na placu wówczas, Placu Zwycięstwa. 2 czerwca 1979 roku. Po dzień dzisiejszy mam w uszach kilkanaście minut aplauzu, oklasków Kościoła zgromadzonego wokół zastępcy Jezusa Chrystusa na ziemi, Jana Pawła II, papieża Polaka. I pamiętam, że Duch Święty gdzieś zamieszał w tym zgromadzonym Kościele, który zgodnie jednym głosem zaśpiewał: my chcemy Boga, Panno Święta. My chcemy Boga w rodzin Boga, w troskach rodziców, dziadek snach. My chcemy Boga w książce, w szkole, w godzinach wytchnień, w pracy dnia. Duszyczki moje kochane, mój Boże, czasami słyszymy tego typu diagnostykę, diagnozę, diagnostów, którzy mówią, no takie czasy. Ale czasy są takie, jakim my ich czynimy. To jaki jest dzień współczesny, jak będzie wyglądał dzień jutrzejszy, naprawdę zależy również i od nas. A nade wszystko zależy od tego, czy znajdziemy miejsce dla Jezusa Chrystusa w swoim życiu, w życiu naszych rodzin, w życiu naszego miasta, w życiu naszych wiosek, w życiu naszego narodu, państwa, kontynentu i świata. To Pan Jezus mówi, nie ja. Nie zabraniajcie dzieciom przychodzić do mnie. Chrystus sam o sobie mówi, ja jestem prawdą, nie kłamstwem.
Ulewa nam się już trochę w momencie, kiedy poddajemy się działaniu różnego rodzaju, no właśnie, środków masowego przekazu. Tego się nie da słuchać, na to się nie da patrzeć. Jednym z narzędzi, które są najbardziej, no właśnie, tak wykorzystywane, to zwykłe kłamstwo, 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 które nie ma nic wspólnego z prawdą, a szczególnie tą prawdą, która dla nas i dla naszego zbawienia stała się człowiekiem. Ale bardzo serdecznie was proszę, nie zabraniajcie dzieciom przychodzić do mnie. Do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Nie zabraniajcie dzieciom dawać pokarmu, który daje żywot święty, żywot wieczny. Dobrze wiemy, że jeżeli w naszym organizmie, w naszym ciele coś się zatka, czy to będzie złóg miażdżycowy, czy zwężone naczynia krwionośne, czy zbyt mało żelaza w naszej krwi i tlenu coraz mniej dochodzi tu i ówdzie. Jeżeli zaczyna w naszym organizmie brakować tego, co jest źródłem życia i co nasze życie podtrzymuje w istnieniu, to poszczególne organy zaczynają się psuć. Przepraszam za słowo, zaczynają gnić. A jeśli zgniją, zaczynają śmierdzieć. Nie zabraniajcie, i to nie tylko dzieciom. Zobaczcie, jak historia lubi powtarzać się. W większości osoby tu będące są tymi, którzy zostali wychowani w starej szkole PRL-u, gdzie między innymi cały czas wtłaczano nam do głowy, żeby Kościół nie mieszał się do polityki. A powiedzcie mi, czemu polityka miesza się do Kościoła? Prymas Tysiąclecia.
Wówczas, kiedy Cezar chciał usiąść na ołtarzu, aby zająć miejsce Boga w życiu człowieka, powiedział: non possum, ani kroku dalej. Dlatego bardzo was proszę, żeby wszechobecny Bóg, Jezus Nazaretu, wszechobecny, rzeczywiście absolutnie wypełnił do najdrobniejszej komóreczki w naszym ciele swoją obecnością. Żeby zawsze był obecny i zjednoczony z najdrobniejszą myślą, która się rodzi w waszej głowie. Żeby nie było w was niczego, żadnej przestrzeni, która no właśnie jest wolna od obecności Boga. Bo to, co jest pozbawione Boga, bardzo szybko zaczyna się psuć i cuchnąć.